Księga Rodzaju, rozdział 47 Józef więc przyszedł i powiedział Faraonowi Mój ojciec i moi bracia ze swymi owcami, wołami i ze wszystkim co mają przybyli z ziemi Kanaan, oto są w ziemi Goszen a spośród swych braci wziął pięciu mężczyzn i przedstawił ich Faraonowi i Faraon zapytał jego braci Czym się zajmujecie? A oni odpowiedzieli Faraonowi, Twoi słudzy są pasterzami, my i nasi ojcowie. Powiedzieli jeszcze do Faraona, Przyszliśmy, aby przebywać w tej ziemi, bo nie ma paszy dla stad, które mają Twoi słudzy, gdyż ciężki głód panuje w ziemi Kanaan. Teraz prosimy, pozwól, aby Twoi słudzy mieszkali w ziemi Goszen. Wtedy Faraon powiedział do Józefa, Twój ojciec i Twoi bracia przybyli do Ciebie. Ziemia Egiptu jest przed Tobą. W najlepszym miejscu tej ziemi osadź Twego ojca i Twoich braci. Niech mieszkają w ziemi Goszen. A jeśli wiesz, że są wśród nich dzielni ludzie, uczyń ich przełożonymi nad moimi stadami. I Józef przyprowadził swego ojca Jakuba i postawił go przed Faraonem. A Jakub błogosławił faraona. Faraon zapytał Jakuba, ile lat życia sobie liczysz. Jakub powiedział Faraonowi liczba lat mego pielgrzymowania to 130. Krótkie i złe były lata mego życia i nie osiągnąłem wieku moich ojców podczas ich pielgrzymowania. Potem Jakub błogosławił faraona i odszedł sprzed jego oblicza. Wtedy Józef osiedlił swego ojca i swoich braci i dał im posiadłość w ziemi Egiptu, w najlepszym miejscu tej krainy, w ziemi Ramzes, jak rozkazał faraon. I Józef żywił chlebem swego ojca i swoich braci, i cały dom swego ojca, aż do najmniejszego. A w całej ziemi nie było chleba, bo panował bardzo ciężki głód, i była utrapiona przez głód ziemia Egiptu i ziemia Kanaan. Józef zebrał więc wszystkie pieniądze, które znajdowały się w ziemi Egiptu i w ziemi Kanaan za żywność, którą kupowano, i Józef wniósł te pieniądze do skarbu faraona. A gdy zabrakło pieniędzy w ziemi Egiptu i w ziemi Kanaan, wszyscy Egipcjanie przyszli do Józefa i powiedzieli: Daj nam chleba, dlaczego mamy umierać na twoich oczach, gdyż nam już zabrakło pieniędzy? Józef na to odpowiedział: Dajcie wasze bydła. A dam wam żywność za wasze bydła, skoro zabrakło wam pieniędzy. Przyprowadzili więc swoje bydła do Józefa, i Józef dał im chleb za konie, za trzody owiec, za stada wołów i za osły. W tym roku zaopatrywał ich w żywność w zamian za wszelkie ich bydło. A gdy minął ten rok, przyszli do niego w następnym roku i powiedzieli: nie ukryjemy przed naszym panem, że już skończyły się nam pieniądze, a stada bydła należą do naszego pana. Nie zostaje nam nic przed naszym panem, jak tylko nasze ciała i nasze pole. Dlaczego mamy umierać na Twoich oczach, zarówno my, jak i nasza ziemia? Kupuj za chleb nas i nasze pole, a my i nasza ziemia będziemy w niewoli u faraona. Daj nam tylko ziarno, abyśmy żyli, a nie pomarli. I aby ziemia nie opustoszała. I tak kupił Józef całą ziemię Egiptu dla faraona, bo każdy Egipcjanin sprzedał swoje pole, gdyż wzmógł się wśród nich łód. I cała ziemia stała się własnością faraona i przeniósł lud do miast od jednego krańca Egiptu do drugiego. Nie kupił tylko ziemi kapłanów, bo kapłani mieli żywność przydzieloną im przez faraona. I żywili się swoją żywnością, którą dał im faraon, dlatego nie sprzedali swojej ziemi. Potem Józef powiedział do ludu: — Oto teraz kupiłem was i waszą ziemię dla faraona. Macie tu ziarno, obsiejcie nim pola. A piątą część waszych plonów oddacie faraonowi. Cztery zaś części będą wasze: na obsianie pól, na żywność dla tych, którzy są w waszych domach. I na żywność dla waszych dzieci. Wtedy odpowiedzieli: Uratowałeś nam życie, obyśmy znaleźli łaskę w oczach swego pana, a będziemy niewolnikami faraona. I Józef ustanowił to jako prawo aż do dziś w ziemi Egiptu, aby faraonowi oddawano piątą część plonów. Tylko ziemia samych kapłanów nie stała się własnością faraona. Izrael mieszkał w ziemi Egiptu, w ziemi Goshen. Nabywali w niej posiadłości na własność, byli płodni i bardzo się rozmnożyli. Jakub żył w ziemi Egiptu 17 lat, a w sumie Jakub przeżył 147 lat i zbliżył się czas śmierci Izraela. Wezwał więc swego syna Józefa i powiedział do niego: Jeśli teraz znalazłem łaskę w Twoich oczach, połóż, proszę, Twoją rękę pod moje biodro. A wyświadcz mi tę łaskę i wierność. Proszę, nie chowaj mnie w Egipcie, ale gdy zasnę z moimi ojcami, wywieziesz mnie z Egiptu i pochowasz mnie w ich grobie. A on powiedział: Uczynię według twego słowa. A Jakub powiedział: Przysięgnij mi, i przysiągł mu. Potem Izrael pokłonił się na wezgłowie łoża.